Jesteśmy po Gromda dwadzieścia dwa, ze mną e, prezes pan Mariusz Grabowski. Dzisiejsza gala chyba nie zawiodła.
Witam serdecznie. No nie zawiodła jak wszystkie inne po kolei od pięciu lat, dwudziesta druga, bodajże dwudziesta trzecia, bo była bić. No ale, ale naprawdę powiem wam szczerze, że jestem bardzo zadowolony z tej gali, z tych zestawień, z tych, z tej, z tej energii i, i z tych walk, które, które były, bo myślę, że, że kibice po to oglądają Gromdę dla takich walk i trzeba się z tego cieszyć. Ja jestem bardzo zadowolony z tej gali.
Zacznijmy od walki wieczoru. Hacia kontra Scarface. Czy wynik zaskoczył?
No wiesz co, mówiliśmy, ja mówiłem, że, że tutaj nie ma faworyta, ja nie miałem faworyta i nie, nie mogłem wytypować, kto, kto wygra tą walkę. Widzieliśmy, że bardzo wyrównana walka, yy, trwała bardzo długo, aż musiała dojść do piątej rundy i tutaj ze względu na, nawet na tlen, widziałem, że chłopaki już brakuje tlenu, ale wiadomo, że bardziej, więcej, więcej tego, minimalnie tego tlenu zostało dla Haci, no i wiadomo, że i Hacia, Hacia wygrał, ale szacunek dla obydwu chłopaków. Tutaj ja się powtarzam i mówię, ale dla mnie najważniejsza jest walka, nie werdykt. Dla nich pewnie się werdykt liczy, ale ja po prostu czapki z głów za tą walkę, bo naprawdę się świetnie ją oglądało i myślę, że dawno nie było takiej walki na Gromdzie i o to przede wszystkim nam chodzi.
Ale mieliśmy też dwie świetne walki, jeżeli chodzi o turniej Nitro. Po dwie bardzo długie, bardzo wyczerpujące i bardzo krwawe.
No tak, ale wiesz, tego się mogliśmy spodziewać, bo, bo te rankingi, które tworzymy, to nie tworzymy tak sobie dla zabawy, tylko po prostu tworzymy, żeby, żeby wyróżniać tych zawodników i żeby te walki były tak naprawdę takie wyrównane. I myślę, że w turnieju Nitro te walki pokazały, że, że to są chłopaki na najwyższym poziomie i, i ci, ci już się nie mogę doczekać tego, tej walki o tak naprawdę o pas, bo tutaj oni, oni też zasłużyli, zasłużyli na to, ale czy nawet przegrani, bo, bo mówię, no tutaj, tutaj nie ma w tej, na tej gali to chyba nie ma, nie ma, nie ma przegranych, może, może zawodnik rezerwowy, który przyjechał, yy, troszkę zawiódł, ale, ale wiadomo, no nie, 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 zawsze, nie zawsze się wygrywa, nie zawsze się ma ten charakter i wiadomo, czasami czegoś brakuje, ale, ale dzięki nawet za to, że, że przyjechał, uratował tą walkę, bo widzieliśmy, co, co zrobił, co zrobił Włodar, czekał do samego końca, ale mnie, starego lisa, na takie, takie numery się nie nabiera, bo ja już wczoraj wiedziałem, dlatego skalpel był, wyszedł, yy, wiadomo, nie wygrał walki, ale nawet szacunek za to, że, że, że przyszedł, wyszedł do tego ringu Gromdy. Przegrał, bo przegrał, ale myślę, że zastąpił Włodara godnie, bo, bo Włodar po prostu nie był w stanie tego po prostu zrobić i jak widać, że ten chłop się nie nadaje do, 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 do gali, bo myślę, że to bardziej chciał się lansować niż, niż walczyć.
Jeżeli chodzi o debiutantów, e, czyli Polska, Anglia, oni wykorzystali swoją szansę?
No widzicie, no tak jak mówiłem wczoraj, no myślę, że ten matchmaking był zrobiony taki z głową i, i, i wiedziałem, że, że te walki będą wyrównane, tylko musisz mi powiedzieć, y, jaki był werdykt, bo, bo nie wiem, widziałem te wszystkie, wszystkie walki i, i był remis, czy, czy wygraliśmy?
Wygraliśmy trzy jeden.
Tak mówiłem, że wygramy trzy jeden i wygraliśmy, ale powiem szczerze, że, że tutaj, tutaj wszystkie te, te, te walki, te walki były fajne, wyrównane. Wiadomo, ci, ci Anglicy krzyczeli, krzyczeli, ale, ale też oddawali serce w tym ringu. To nie było tak. Wiadomo, że, że później w, w którymś tam etapie już wiadomo, chcieli się w jakiś tam sposób poddać, ładnie upaść, ale naprawdę, naprawdę podobało mi się to. Tutaj oni, oni tak naprawdę nie zawiedli i solidnie zarobili na swoją garzę. To, to mi się podobało. Myślę, że przy zestawieniach takich jak trzech debiutantów i Lisek, myślę, że to było świetne, świetne pojedynki, świetnie się to oglądało. I też takie pojedynki na trochę może niższym poziomie też kibice chcą oglądać, bo, bo ta krew się leje.
Mieliśmy kontrowersję w jednej walce, jak do tego się odnosimy?
Wiesz co, no kontrowersji, no nie było kontrowersji ze względu to, to można powiedzieć bardziej nie, nie, niewiedza i, i nieznanie regulaminu przez Heavy Hearta. No przecież wiadomo, że w Gromdzie możesz liczyć i dziesięć razy, tutaj nie ma, nie ma, nie ma znaczenia. On później miał pretensje, że sędzia nie przerywał, bo go chciał oszukać i, i za długo go liczył, już powinien go wcześniej poddać. No jak sędzia jest w ringu i widzi, że, że zawodnik jeszcze wstaje i, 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 i chce walczyć, no to go puszcza. No to nie, nie raz widzieliśmy w Gromdzie, że już zawodnik jedną nogą już był gdzie indziej, a później powstawał z popiołu i wygrywał walki. Tutaj dlatego, wiesz, to trochę niewiedza, ale, ale ze względu na to, że to była tak naprawdę moja decyzja, żeby tutaj ogłosić no contest i myślę, że tutaj nikt nie jest poszkodowany. Wiadomo, że, że w tej kwestii, w tej kwestii i wiadomo, że, że tą walkę można powiedzieć, że wygrywał Heavy Heart i spokojnie, no bo chyba bodajże Romuś był liczony pięć razy, no ale, ale trzeba było dokończyć dzieła zniszczenia i wtedy byśmy nie mieli tematu, a nie, a nie mówić, co, co ma robić sędzia czy ktoś inny. No, no tak, no mówić to ja mogę, a nie, a nie Heavy Heart. Wiadomo, że Heavy Heart robi show, dlatego myślę no contest, ale Heavy Heart, nie wiem, co, co on tutaj mówił, musicie mi powiedzieć, bo, bo myślę, że, że trochę był poddenerwowany, jak schodził, ale, ale już go tam uspokoiłem, że, że spokojnie, spokojnie yy, damy radę i, i że wkrótce wróci.
Czy to zestawienie będzie, doczeka się rewanżu, czy raczej nie?
No wiesz, to zobaczymy, no tutaj wiesz, no nie, nie oszukujmy się, to była walka tak naprawdę do jednej bramki i wiesz, to, że, że Romuś ma charakter i wstawał, no to było jedno, ale, ale wiesz, no ja też nie będę oszukiwał, zakłamywał rzeczywistości, że, że wiesz, Heavy Heart miał w jakiś sposób zagrożenie, nie, żadnego zagrożenia nie miał i, i, i wygrywał, wygrywał walkę, po prostu trzeba było, trzeba było skończyć, a nie zwracać uwagę sędziemu czy komuś innemu, jak to, jak to on ma robić, nie, tutaj wiesz, od przerywania jest sędzia, a nie Heavy Heart.
Słomka dość łatwo wygrywa swoje starcie. Może zestawienie z Hacią.
Wiesz co, nie, ja myślę, że, że tutaj nie. Ja myślę, że Hacia musi teraz naprawdę odpocząć po tej walce, bo naprawdę była to emocjonująca walka, a jeśli Słomka będzie, będzie gotowy, gotowy na, na grudzień, to myślę, że, że rywal się dla niego znajdzie.
Czego możemy ciekawego się spodziewać już w grudniu? Jesteśmy w stanie teraz e, uchylić rąbka tajemnicy?
No wiesz, to mieliśmy face to face Quebo, Quebo z Mateuszem Kubiszynem, był Kruszyna, no, no wiesz, to jest wiele, wiele perspektyw, żeby, żeby coś, coś fajnego zrobić. Myślę, myślę, że dzisiaj trzeba się cieszyć z tego, z tego, co mamy. Trzeba podziękować kibicom, że, że tak licznie nas oglądają i wspierają i to jest dzisiaj najważniejsze. A wiesz, a czego się możemy spodziewać? Po Gromdzie się nie, nie wiadomo, czego można spodziewać. To są różne historie, można, mogą się tworzyć. I tutaj wiesz, no mamy jakieś tam pomysły, zobaczymy. Dlatego mówię, dzisiaj dziękuję kibicom, dziękuję zawodnikom, dziękuję całej ekipie Gromda za to, że dojechaliśmy, dotrwaliśmy i tak świetną galę zrobiliśmy. Dlatego oto jest najważniejsza. A wiesz, a co będzie w przyszłości jutro, to wiesz, jak będziemy się nudzić z Pawłem, Paweł tutaj jest, on, on cały czas teraz, teraz yy, też obiek, opieka nad dzieckiem, wiadomo, rodzicielstwo to jest, wiesz, też zobowiązanie, no ale daje, daje, daje radę i, i wiesz, dlatego, dlatego myślę, że, że zaraz odpoczniemy i zaraz, zaraz będziemy coś tam działać.
My dziękujemy za Gromdę, ja dziękuję za tą rozmowę, no i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam Was i do zobaczenia już wkrótce. Myślę, że początek grudnia się widzimy. Pozdrawiam Was.
Gromda dwadzieścia dwa. Uliczne Igrzyska. Już dwunastego września. Na żywo w systemie pay-per-view na gromda kropka T V.